Witajcie, witajcie, drogie, kochane bliźnięta. Pozwolę sobie tak powiedzieć, bo ja, jeżeli miałabym powiedzieć, jaki, ja, jakich przedstawicieli znaku, znaków zodiaku mam najwięcej w swoim otoczeniu, to słuchajcie, bliźniąt, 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 Jakub bliźnięta, Tetra bliźnięta, moja najlepsza przyjaciółka z dzieciństwa bliźnięta, no i jeszcze innych mnóstwo bliźniąt, o których nie będę mówiła. Później pewnie koziorożce i skorpiony, ale tak jak mówię, przez bliźnięta ostatnio jestem może nie zdominowana, ale ich energią zasypana. Ale lubię bliźnięta, aczkolwiek nieraz są trochę humorzaste, ale mam nadzieję, że te bliźnięta, które mnie oglądają, umieją panować nad swoimi emocjami i są wspaniałe, mega inteligentne i umiejące się przystosować do każdej sytuacji. No i zobaczymy, czy w sierpniu trzeba będzie się przystosowywać do każdej sytuacji, czy nie, co Wam sierpień przyniesie. Ja sierpień bardzo lubię. O tym, jeżeli wiecie i oglądacie moje filmiki, to doskonale wiecie. Będzie oddzielny filmik, może na żywo, pierwszego albo drugiego sierpnia najprawdopodobniej, o samym miesiącu sierpniu, więc tu już nie będę mówiła, żeby nie marnować czasu, ale jakbyście chciały posłuchać, to Was z całego serca zapraszam, bo będę mówiła, co robić, kiedy nie robić, kiedy jest nów, kiedy nie ma nowiu i myślę, że bardzo wartościowe. W tym miesiącu każdy znak ma oddzielny filmik, jeżeli chodzi o horoskop sierpniowy, żeby było łat-, łatwo szukać, aczkolwiek bardzo dziękuję Kacprowi, który codziennie robi czasówki do energetyk, a jeżeli jeszcze nigdy nie oglądaliście moich codziennych energetyk, to zapraszam codziennie Somonem na moim kanale, zazwyczaj około godziny dwudziestej, nieraz jak chcę mieć wieczór wolny wcześniej. Dobra, sierpień, przesłanie potęga myśli Louise Hay, później The Elemental Wisdom Tarot, bardzo go lubię, jest piękny, i później, kochani, przesłanie archanielskie na sierpień, a może na cały rok, jeżeli będzie piękne. Dobra. Bliźnięta, zamykajcie oczy, razem myślimy, energetycznie się łączymy. I słuchajcie, nie musiałam myśleć, bo może wy tak bardzo <laughs> mocno myśleliście, że nawet nie musiałam wybierać karty. Nie wiem, czy widzieliście, ale pewnie widzieliście, karta sama się wybrała. Piękna karta, piękne przesłanie, chcę się doskonalić. No i słuchajcie, Pragnę pozbyć się starych, negatywnych przekonań. To nic innego jak myśli, które stoją mi na drodze. Moje myśli będą pozytywne i przyniosą mi spełnienie. Przepiękna karta dla bliźniąt. To, co powiedziałam na początku filmiku, ja uważam, że bliźnięta są jednym z najbardziej inteligentnych znaków zodiaku i umiejących dostosować się do różnych rzeczy. Minus, grzech, błąd, w zależności jak to nazwiemy, zaniechania. Czyli wy pomysły macie dobre, wiele razy coś robicie, ale niestety nie kończycie. I teraz pragnę pozbyć się starych wzorców, robię wszystko od początku do końca, koncentruję się na jednym, robię fistaszka zrobione i przechodzę dalej i tworzę swoje imperium albo cesarstwo doskonałych zmian. Pięknie, pięknie, żałuję, że nie jestem z znaku bliźniąt. Idę dalej. Dobrze, teraz tarot, najpierw z przełożenia, a później na trzy sfery życia. Bliźnięta, bliźnięta, co czeka bliźnięta, na co powinny zwrócić uwagę, co będzie ważnego, istotnego w ich życiu w sierpniu. Mhm. I już sprawdzamy. Ósemka denarów. Cesarz, cesarz, cesarz. Zaraz wszystko przetłumaczę. I szóstka mieczy. No, powiem tak, szóstka mieczy zależy przy jakich jest kartach, no tu jest przy dobrych kartach, ale mimo wszystko, słuchajcie, jakieś zmiany widzę w waszej pracy. Absolutnie nie musi być to strata pracy, może być przetasowanie w tym, co robicie, czyli tak jak gdyby, jeżeli macie na przykład własną działalność, czyli może trzeba zrobić coś inaczej niż zwykle, może trzeba na innego klienta się otworzyć, może trzeba jakąś reklamę zrobić, może trzeba świeżą stronę internetową, a może trzeba do działalności coś dołożyć. To jest pierwsza rzecz. Natomiast jeżeli na przykład pracujecie u kogoś, to oczywiście może być przetasowanie w waszym miejscu, zmiana pokoju, może zmiana obowiązków, albo przetasowanie wokół was. Tak jest to pokazane. No i tak jak gdyby przystosowujcie się do tych zmian i wykorzystujcie okazję. Ja na przykład przy szóstce mieczy, którą bardzo lubię, tutaj pozdrowienia dla Karolinki W, która jak gdyby bardzo zwróciła uwagę na ten tren, który ta kobieta zostawia za sobą, czyli jest pokazane, że różne problemy tutaj finansowe albo z mężczyznami są, zostawie, już są za nią, najgorszy czas za wami, trzeba różne rzeczy poodcinać, przetransformować, pozmieniać i być bardzo widoczną, widocznym przy cesarzu, być pewnym swoich umiejętności. Tak, wręcz bym powiedziała, nie chciałabym powiedzieć bądźcie bezczelne, bo może tutaj trochę przesadziłam, ale pewne, silne swoich umiejętności. To, co nie wychodzi, podziękujcie temu i otwórzcie się na coś nowego, tak? I myślę, że też, nie wiem, czy nie trzeba trochę zmienić myślokształtu w głowie, w głowie, że bo ósemka denarów odchodzi do przeszłości, że być może też nie tylko ciężko zarabia się pieniądze, być może jest coś, może na to wpadniecie, albo jakiś kontakt zrobicie, co Wam łatwo przyniesie pieniądze. Idziemy dalej. Sprawy uczuciowo-rodzinne, trzy karty. Sprawy zawodowo-finansowe i sprawy kondycyjno-zdrowotne. I już, kochani, patrzymy. As pucharów odchodzi do przeszłości, czwórka mieczy i szóstka mieczy. No to w sprawach uczuciowych jeszcze dobrego miesiąca nie będzie, tak? Przepraszam, że tak trochę z grubej rury, ale muszę mówić prawdę. Czyli teraz tak, karta miłości, as pucharów odchodzi do przeszłości. Czyli w stałych związkach może być, może nawet nie źle, ale może być nudno, ewentualnie cicho, ewentualnie ja bardzo często przy tej karcie mówię płasko, tak? Chyba że w stałych związkach wyjedziecie gdzieś i w innej energii, w innym, nie wiem, pokoiku hotelowym będziecie miło spędzać czas, tak? No i tak naprawdę bym powiedziała, dla Was sierpień, chociaż ja powtarzam, że sierpień jest bardzo dobry do zarabiania pieniędzy, nawet przygotowuję webinar ósmego ósmego, zapraszam Was na webinar odnośnie bogactwa, przyciągnięcia do siebie pieniędzy. Będę podawała rytuały i będzie też bardzo silna medytacja z aniołem bogactwa. Informacja będzie pod filmikiem, ograniczona ilość miejsc, bo tylko dwadzieścia pięć osób, webinar oczywiście online, ale nie o tym chciałam teraz mówić, przepraszam, przeskoczyłam. Tu jest pokazane, że Myślę, że to, co z przełożenia zawodowo-finansowe, bardzo ważne, ale w sprawach uczuciowych dla Was jest konieczna zmiana miejsca. Zmiana miejsca yy, nawet na chwilę, z partnerem nawet na weekend, żeby odpocząć od tego domku i tych samych spraw. Yy, a zmiana miejsca dla singli, no to poszukajcie w innym miejscu niż dotychczas, ale za specjalnie tutaj cudów się nie spodziewajcie. No ja bym powiedziała, no może jakaś wakacyjna miłość, bo ta szóstka mieczy, prawda, łódeczka i w ogóle, ale myślę, że nawet jak się jakaś tam wakacyjna miłość trafi, to raczej nie przetrwa. Dobrze, sprawy zawodowe, tak. Karta zwycięstwa, szóstka buław, karta słońca i karta dziewiątka buław przeszkód. Ale jaka karta jest najsilniejsza? Słońce. Czyli można powiedzieć tak, słońce przebija przeszkody i nawet jeżeli na swojej drodze w sprawach zawodowo-finansowych napotkacie przeszkody, to jesteście je w stanie pokonać, tak? Pamiętacie, jak nieraz oglądacie pewnie energetyki, ja mówię, jak słońce wychodzi, bądź słońcem narodu, tak? Bądź słońcem narodu w tym miesiącu. Niech twoja praca, niech ty sam czy sama bądźcie widoczni. I teraz tak, jakie jest ryzyko przy słońcu? Że przy słońcu jakoś to tam idzie, jakieś pieniądze się zarabia, jakoś tam te relacje zawodowe są całkiem dobre i niby nic nie muszę robić. A ja mówię, jeżeli komuś wychodzi słońce, czy bliźniętom, czy koziorożcowi, komukolwiek, to nawet jeżeli macie dobry miesiąc i moglibyście nie ruszyć tyłka z kanapy, to bierzcie się do roboty, bo jesteście w stanie zaistnieć z przeszkodami, może ze dwa razy albo i trzy będzie trzeba do tych samych drzwi e, e, uderzyć, może ktoś od Was telefonu nie będzie odbierał, no to napisać maila albo się udać do kogoś, ale jesteście dużo w stanie zyskać z przeszkodami, tak? Ale zyskać. Słońce oświetla przeszkody, jesteście w stanie je pokonać, wykrzyknik, tak? I to jest, i to jest bardzo wyraźnie, bardzo wyraźnie pokazane, tylko też tak jak gdyby pokazać się w dobrym świetle, to co wychodziło z przełożenia, tam był cesarz, tak? Czyli cesarz, tutaj zobaczcie, szóstka buław, pozycja zwycięstwa, no i słońce, słońce narodu, czyli nawet jeżeli, nie wiem, aplikujecie do jakiejś pracy i czegoś nie wiecie, Ja jestem zawsze za prawdą, ale no nie kłamcie, ale miejcie taką postawę, że ktoś, kto, nie wiem, was przyjmuje do pracy, będzie przekonany, że nawet was o to nie musi pytać, bo wy jesteście takie mocne, tacy mocni w tym, co robicie, tak? Czyli proszę to robić. Z wydawaniem pieniędzy ostrożnie, nie jest to miesiąc na wydawanie, bo tutaj przy tej dziewiątce buław mogą być jakieś niespodziewane wydatki. Teraz zdrowie, kondycja, siódemka pucharów, król denarów i dziewiątka denarów. Powiem tak, król denarów i dziewiątka denarów raczej są pozytywnymi kartami, ale ja w zdrowiu, to już też kiedyś Wam mówiłam, pewnie, pewnie jak oglądacie moje programy, to wiecie, że w takim horoskopie będę starała się szukać tych złych rzeczy. Nie to, że macie być chory, ale zwrócić uwagę, tak? A jak wszystko będzie dobrze, to też będzie dobrze. To na co zwrócić uwagę? Po pierwsze na zdrowie mężczyzny z waszego otoczenia, najprawdopodobniej starszego, tak? Raczej nie chodzi to o dziecko, może być to partner, ojciec, teść, yy, zaprzyjaźniony wujek. Zwrócić uwagę na jego zdrowie, to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, jeżeli chodzi o Was, denary żywioł ziemi związane ze stawami, nogami, czyli zwróćcie uwagę u siebie na stawy, może też kręgosłup, chociaż kręgosłup to by był śmierć albo wieża, ale też, bo też jest z kości związane kręgosłup, stawy, kości, zęby, ale najbardziej dla mnie to kręgosłup u Was od tego odcinka krzyżowo-lędźwiowego i nogi, to na to zwrócić uwagę. No i uważam, że tak, dwie możliwe, trzy możliwości, siódemka pucharów. Uważać, żeby się na coś Was nie uczuliło, czyli będziecie mieli tendencję do alergii, raczej pokarmowych, bo jest żywioł ziemi, czyli tego, co z ziemi, ale też no różnie może być. Kolejna rzecz, zaburzenia hormonalne, oczywiście może nie u wszystkich bliźniąt, ale u niektórych mogą się pojawić. I kolejna rzecz, zwrócić uwagę, czy odpowiednią ilość wody pijecie. I teraz karta anielska, archanielska nawet, dla Was na cały sierpień, przemiana zawodowa. Zobaczcie, czyli to jak gdyby kręci się wokół jednego, czyli powinniście być zafiksowani na sprawy zawodowe i nie pozwolić, żeby jakiekolwiek niepowodzenia uczuciowe zabrały Wam energię do realizowania siebie zawodowo, czyli przemiana zawodowa. Słuchaj, osoba z poznaku bliźniąt, przepraszam za taką bezpośredniość. Archanioł Chamuel mówi do Ciebie, Twój cel życiowy wyzwala błogosławioną zmianę zawodową, czyli przy słońcu cesarzu, który wychodził, rusz tyłek i doskonal się, zmieniaj swój sposób zarabiania, pokazuj się wszędzie. Może być to jeden z ważniejszych miesięcy zawodowo-finansowo w Twoim życiu, może nie w życiu, w roku. I nie zwalaj na to, że są wakacje, już kuj żelazo, póki gorące. Dobra, bliźnięta, mam nadzieję, że Wam się horoskop podobał. Zachęcam do oglądania codziennych energetyk. Będzie też bardzo ważny horoskop numerologiczny na nowy rok numerologiczny. I jak ktoś się interesuje, to też kurs numerologii. Pa, kochani.